Anioł pasterzom mówił, że narodził się im Zbawiciel. Wskazał im drogę do Betlejem. Powiedział, jak będzie wyglądało dzieciątko. My znamy je dobrze. Wiemy, że Chrystus przyszedł na świat ponad 2000 lat temu. Jednak za każdym razem odkrywamy w tajemnicy Bożego Narodzenia coś nowego, coś, co odnosi się do naszej konkretnej sytuacji. A ta sytuacja nosi jeszcze znamiona rany wywołane przez pandemię czy toczącą się wojnę na Ukrainie. Pan Jezus w tej sytuacji trudnej, skomplikowanej niesie nam pokój, nadzieję. I tej nadziei radosnej, bo Chrystus nam się narodził, życzę wszystkim telewidzom. Wesołych świąt, najdrożsi.